Słuchajcie, można rzucać mocne ciosy w ringu, można rzucać mocne wersy na scenie, a ze mną jest dzisiaj człowiek, który rzuca i jednym, i drugim, Alanczlowiekuuu, czyli Alan Godziński. Witam cię serdecznie.
Witam cię serdecznie.
Alan, widzę, że jakaś nowa stylóweczka. Już nie będzie poleciałem dwieście i wiesz, wiatr we włosach.
Yeah, znowu mówili na mieście, nie, nocą poleciałem dwieście, wiem, ale mogę jeszcze więcej, wiem.
Jakbyś mógł opowiedzieć o tych kulisach właśnie, jak trafiłeś do High League, jak zainteresowałeś się sportami walki, czy najpierw było to zainteresowanie, czy była to oferta od High League, czy to High League sprawiło, że troszeczkę cię pchnęło w tym kierunku sportowym, czy jednak gdzieś sam szukałeś takiej alternatywy dla siebie?
Wiesz co, ja zawsze e, pamiętam e, z mojej świętej pamięci ojcem oglądałem jakieś filmy typu Po prostu walcz, e, Juri Bojka i tak dalej i zawsze mnie to interesowało, a tu po prostu okazało się, że dostałem taką informację, że mogę zawalczyć. Przyjąłem to otwarcie, no bo jednak fajnie jest zrobić coś innego, wiesz, myślę, że gdybym tego nie przyjął, to bym żałował, bo ja mam tak, że jeżeli się właśnie w coś angażuję, to robię to na sto procent i jeździłem na te treningi, później zacząłem je opuszczać z tego względu, że pojawiły się problemy z moją babcią. Moja babcia ciężko zachorowała, leżała w śpiączce i naprawdę ciężko było mi się przygotować do tej walki.
Mhm.
Już myślałem naprawdę, że nie wytrzymam psychicznie, żeby do niej wyjść, ale zrobiłem to, co miałem zrobić.
Mhm, mhm. Jasne. A powiedz mi, brakuje ci tego uczucia wyjścia do klatki, bo to mimo wszystko, mimo tego, że jesteś osobą, która gra koncerty, gra przed też dużą publiką, też pod dużym ciśnieniem, no to jednak mówisz, że to są zupełnie inne emocje, kiedy wchodzi się do klatki, kiedy, kiedy ta perspektywa tego, że wiesz, trochę tak jak w starożytnym Rzymie, albo ja, albo on, no to jednak napędza.
Tak, takie koloseum dookoła, tylko ludzie szumią. Powiem ci, że było ciężko, ale jakoś tak zamknąłem się w sobie. Ja potrafię, moja choroba mnie tego nauczyła, dwubiegunowa, że potrafię się tak w sobie zamknąć i totalnie nie słyszałem tych ludzi, naprawdę. Ja byłem tylko skupiony na tym, żeby wygrać. Nie słyszałem żadnych krzyków, słyszałem jedynie swój narożnik i narożnik przeciwnika. Słyszałem, co mu podpowiadają, pilnowałem się. I może i ta walka wygląda jak wyglądała, ale ja też musiałem go zdystansować. To był przeciwnik piętnaście centymetrów wyższy ode mnie i on już walkę miał i on już sobie tam trenował, więc ja na razie sobie tak, wiesz, trzymałem go na dystans, ale później podszedł sędzia i jednak mówię: Alan, no nie możesz z siebie zrobić takiego po prostu chłopca do bicia i ruszyłem. Ja tak mam, że jak ruszam, no i tam mówili, że się nie osłaniam, bo nie jest mi to potrzebne, tak jakby nie uważam się za jakiegoś turbo dobrego fightera, ale jak już ruszam w szarże, to ruszam w szarże i po prostu nieważne, albo ja, albo on, tak?
No i to jest, to jest, to jest poniekąd fajne, chociaż pewnie dla, znaczy pewnie na pewno dla zdrowia to dobre nie jest, no ale też o te show, o te emocje chodzi. Alan, ja obserwowałem kilka twoich wypowiedzi, kilka twoich zachowań. Ty jesteś taką niezwykłą osobą w tym otoczeniu, to jest na to, że ty potrafiłeś powiedzieć swojemu przeciwnikowi, przepraszam, że nazwałem cię frajerem, potrafiłeś też Jesteś człowiekiem bardzo szczerym, takie mam wrażenie. I jak, to, jak ty się odnajdujesz w tym świecie, który często się mówi, że jest takim światem pełnym pozorów, tak? Że te konflikty, te dymy, te napędzanie publiki, no to jest często robienie gdzieś, to jest takiego sztucznego troszeczkę tego symulowania ruchu. Jak ty się odnajdujesz w tym świecie?
Wiesz co, powiem ci, ja powiedziałem od początku, na, na tej pierwszej konferencji dałem się sprowokować, ale ja mówiłem od początku włodarzom, mówiłem tam z managementu chłopakom, że ja nie będę sztucznie dymić. Powiedziałem, że jeżeli on mnie wkurwi, to ja wtedy też tak jakby ruszę z, z narracją, pociągnę to dalej, ale prze, przeprosiłem go za to, że nazwałem go frajerem, no bo też jestem chłopakiem z zasadami i uważam, że to było źle wywnioskowane, z, no po prostu pod wpływem emocji. Pod wpływem emocji to nie jest żadne wytłumaczenie, bo nawet pod wpływem emocji nie powinienem używać tego słowa. Jeżeli, wiesz, traktuję to na poważnie wszystko.
Mhm, mhm, mhm.
Co mogę powiedzieć więcej? No, jeżeli ludzie mnie oglądają, to tak jakby oglądają mnie prawdziwego. Nie robię z siebie nie wiadomo kogo, tak samo na każdym wywiadzie mówiłem to samo, że nie będę robił z siebie pajaca, mówię po prostu jak jest. Nie ukrywam tego, wiesz, niektórzy mówią, że śmieli się ze mnie, że dwubiegunka, e, najebała Kolarczyka i tak dalej, ale to jest trochę głupie, no bo ludzie tak jakby nie mają doświadczenia takiego życiowego, nie wiedzą jak to jest. To nie jest tak, że ja się cieszę z tego, że ja mam chorobę dwubiegunową, bo to jest naprawdę dosyć takie, trzeba nauczyć się z tym żyć, bo tak samo miałem z moją byłą dziewczyną, że ja jednego dnia potrafiłem jej mówić dziesięć razy, że ją kocham, a potem wyzywać. Bez, bez, totalnie bez powodu ona chciała mi w czymś pomóc, a jej kazałem, wiesz, spierdalać i tak dalej, że nie chcę z nią rozmawiać. To jest dosyć takie specyficzne. No i też mam te stany takie depresyjne często, że nie chcę wychodzić z domu, najchętniej bym siedział, grał, nie chce mi się robić muzyki, bo mówię, a może mi nie wyjdzie, a może się nie uda, ale przychodzi teraz, akurat jestem w, takiej, w takim czasie, gdzie mój lekarz nazywa to górką, że uważam, że wszystko mi się uda, mam aktualnie jakieś tam problemy finansowe i tak dalej i wiesz, uważam, że wyjdę z tego. Tak jakby życie przede mną jest jeszcze, staje, wiesz, takim otworem. Ja mogę wziąć sobie małą łyżeczką, taką naprawdę po, powoli, powoli, ale wtedy się bardziej najem. A po co mam się starać, żeby wszystko zrobić naraz i później chodzić z bolącym brzuchem? Powolutku dążę do swojego celu i naprawdę nie potrzebuję, bo gdybym chciał, to tak naprawdę już dawno bym się wybił, bo widzę, jak większość ludzi to robiła. Wystarczy nakręcić parę, parę afer i ludzie przychodzą, tak? A ja nie chcę. Te wszystkie afery, które wychodziły, to nie było celowe. Tak samo to rozjechanie tego chłopaka na multiboxie. Ja nie chciałem, żeby to, wiesz, gdzieś wyszło do internetu, to ktoś nagrał i tak dalej, a mówili, że ja nakręciłem sztuczną aferę. To nie była żadna sztuczna afera.
Ja miałem normalnie sprawę, znaczy sprawy, sprawy jeszcze nie miałem, ale chodziłem normalnie na przesłuchania.
Mhm.
To do dzisiaj się za mną ciągnie, to już jest kawał czasu temu. I to wszystko przez to, że jakaś dziewczyna nagrała ten filmik i gdzieś tam dalej wysłała. Ja pisałem do ludzi, pisałem do portali, proszę was, naprawdę nie publikujcie tego dalej, bo nie chcę, żeby wyszła z tego afera. I nie bałem się wcale, nie chodziło mi o jakiś mój wizerunek, bo ja wcale do tej pory nie uważam, że zrobiłem źle.
Te dramy, one są potrzebne, czy są ludzie, którzy z własną charyzmą, jakimś pomysłem na siebie mogą zainteresować tą publikę? Czy to jest faktycznie dzisiaj jednak te dymy są nieodzowne w tym, żeby takie show stworzyć?
Mi się wydaje właśnie, że w, dziś, w dzisiejszych czasach to te dymy są potrzebne, bo ludzie głównie dlatego przychodzą na te freakowe gale, żeby popatrzeć, co tam się stanie. Może ktoś komuś, wiesz, tam sypnie liścia na wywiadzie i tak dalej. Tak samo jak było z Ferrari i z tym jakimś tam zawodnikiem, co go tam znokautował. Ludzie tego chcą i ludzie to w momencie klikają. A ja nie poszedłem tam po to, żeby ktoś mi klikał, żeby mieć boosta na Instagrama i tak dalej. I poszedłem tam zarobić pieniądze, wiadomo, że nie były to nie wiadomo jakie pieniądze, ludzie sobie wyobrażają, że my zarabiamy tam nie wiadomo ile.
O, już nie bądź taki skromny. <laughs>
Nie, naprawdę, uwierz mi, że zarobiłem tyle, ile mogłem zarobić, ale nie była to jakaś nie wiadomo jaka duża kwota. I a, a propos skromności, to ja jestem skromnym chłopakiem, ale mówiąc szczerze, ja nie zarabiam kokosów. Ja nie zarabiam kokosów. Jest stać jest na takie życie, żeby po prostu e, mieszkam aktualnie z bratem i z jego narzeczoną. Mnie stać jest na to, żeby dać im na mieszkanie, e, obciąć dwa razy w miesiącu, pojeździć trochę samochodem, raz dobrze zjeść, raz gorzej zjeść i kupić sobie nowe buty. I to wiesz, to jest takie życie, którego nigdy nie miałem, znaczy nigdy nie miałem. Moja mama zawsze kupowała mi wszystko, czego chciałem. I to było tak, ja pamiętam nawet, że ona często płakała, że sobie nic nie kupiła, ale była zadowolona, że mi kupiła, jak byłem jeszcze dzieckiem.
Mhm.
Ja pamiętam to wszystko i to wiesz, ja też dostawałem prezenty tylko jak na nie zasłużyłem. To nie było tak, że ja powiedziałem, mamo, kup mi nowy telefon, ja nowy telefon dostawałem. Nie, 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 nie. To mój tata taki był, że ja jak chciałem coś, to on mi kupił, bo on chciał po prostu, ja z tatą nie mieszkałem, chciał mi po prostu zrobić jakiś prezent, to mi, go, to mi po prostu coś kupował. Ale zawsze, pamiętam, jak kiedyś mama zamówiła mi buty i ja nie poszedłem do szkoły, poszedłem na wagary i ja tych butów nie dostałem, dopóki się nie poprawiłem w szkole. I te buty stały, ja miałem na nie patrzeć, ale nie mogłem ich założyć. I to było... W ten sposób ja nauczyłem się jakby wartości tego wszystkiego i pierwsze moje wypłaty z muzyki to były takie, że wiesz, kupię sobie to, kupię sobie tamto i tak dalej, a teraz dopiero gdzieś tam po jakimś czasie zaczynam jakby doceniać to, że jednak pozwoli, życie pozwoliło mi na to po, po, po tylu kopach, żeby sobie żyć w miarę dobrze, to dlaczego ja mam tego nie docenić? I teraz staram się tak jakby, wiesz, mam teraz dołek finansowy, ale jak z niego wyjdę, To postaram się <laughs> nauczyć jakby funkcjonować z tymi pieniędzmi i oszczędzać, bo no, rozchodzą mi się dosyć szybko.
Wiesz, Alan, no w końcu branża muzyczna ma też, ma też swoje prawa. A propos właśnie branży muzycznej, środowisko hip-hopowe. Ja dziś przeczytałem taki tekst, że środowisko hip-hopowe, ono pewnych rzeczy nie wybacza po prostu. Jak ono zareagowało, bo wiem, że to jest też dla ciebie ważne, twoje środowisko, tak stricte związane z muzyką, jak się tutaj ludzie zareagowali na to, że będziesz walczył na gali no, freakowej, na której, no powiedzmy, różni ludzie też się prezentują, tak?
<clears throat> Znaczy, wiesz co, nie spotkałem się z jakąś negatywną opinią od nikogo, wręcz przeciwnie, kibicowali mi, bo co innego, jak ja bym tam poszedł i zrobił z siebie debila, wiesz, kogoś, kim nie jestem, a oni widzieli, ci, co mnie znają, widzieli, że to jestem prawdziwy ja, bo ja jestem też znany z tego, że no, jestem trochę agresywny. Po prostu łatwo jest mnie odpalić, dlatego jak, jak poszły jakieś mocniejsze słowa, to i ja ruszyłem. Ale staram się po prostu jakby nie reprezentować sobą jakiejś patologii. Mówi to łysy chłopak, kurwa, w koszulce Pitbulla, nie? <laughs> I, i w tatuażach i dwoma łańcuchami.
W tatuażach i z dwoma łańcuchami.
Ale naprawdę potrafię być normalnym człowiekiem. Ostatnio, wiesz co, poprosił mnie nawet bezdomny pod, pod Kauflandem, podchodzi do mnie, mówię, jak, jak nic będzie chciał na setę. Ale on mówi, że on chce zjeść, że jest ciepła golonka i on by zjadł. I ich stało tam trzech. No to ja wszedłem, kupiłem po golonce, jak mi dziękowali, nie? Mówię, macie jeszcze wodę, kurwa.
<laughs> No to no, takie gesty się
I broń Boże, broń Boże, nie chcę, żeby było, że ja się tym jakoś, wiesz, wychwalam, że się próbuję o, os-, osłaniać, że tu zrobiłem jeden dobry uczynek. Nie, ja robię bardzo dużo dobrych uczynków, ale o nich nie muszę wspominać. I nie, nie jest to tylko, wiesz, bo większość raperów uważa, że oni zrobili dobry uczynek, wrzucając na relacje jakąś zbiórkę, że pomagamy i tak dalej. Ja dostaję w D M-ach naprawdę tego bardzo dużo, nie wrzucam tego wszystkiego, no bo po prostu ja jestem muzykiem, nie mogę zrobić z, ze swojego profilu na Instagramie, yy, wypadło mi słowo.
zrobił to tak napis dziesięć minut później.
Ale, ale ka- każdy będzie wiedział, o co chodzi.
<laughs>
Po prostu jeżeli chcę zrobić coś dobrego, to to robię. A to nie jest tak, że ja będę chodził po mieście i szukał komu pomóc, tak? Bo ja mam swoje życie, zajmuję się swoim życiem, ale jeżeli tak na, naprawdę osoba, która potrzebuje pomocy, staje mi przed twarzą, to ja mu pomogę. Nieważne, to czy mam nawet ostatnie dziesięć złotych, to ja mu oddam te ostatnie dziesięć złotych, ale mi będzie lżej na sercu, że mu pomogłem. Ale jeżeli ktoś stanie przede mną, kto będzie po prostu prosił się o guza, to dostanie guza, albo nabije mi.
Mhm.
<laughs> To wiesz, to, to tak to wygląda. Ja nie jestem jakiś święty.
Każdy ma swoje grzechy, każdy ma swoje za uszami.
No tak, że no też była chyba taka historia przed High League, nie? Że tam po prostu nawet w obronie kolegi, czy, czy coś takiego tuż przed galą, czy, czy ja pomyliłem wątki? Że gdzieś tam chyba nawet jeszcze na jednym z rozmów, na jednej z rozmów opowiadałeś, że właśnie tam miałeś jeszcze ślad po tej, po tej bitce.
A, no to tak. No to tam wyszła taka jedna sytuacja, ale
Właśnie, Alan, to jest chyba fenomenalne też, że, że mimo wszystko High League można lubić, można nie lubić, czy w ogóle tego świata freak fightów, natomiast to jest fenomenalne, że w miejscu, w którym tak naprawdę wartość ludzi często mierzy się wynikiem followersów, dzisiaj zauważyli, że jest taki ktoś jak ty, to mam wrażenie, że jakbyś chciał, miałbyś troszeczkę większe te zasięgi, czy dużo większe można te zasięgi, ale tak naprawdę pokazałeś, że jesteś szczery, że masz ciekawą historię, no i tym kupiłeś włodarzy i tym, że no mimo wszystko mogłeś, mogłeś na tej gali pokazać. A powiedz mi, to jest takie mocno odczuwalne, że tam zawalczyłeś, teraz odczułeś takie duże uderzenie popularności, czy, czy to nie jest tak?
nie. Nie, nie, wiesz co, wiesz kiedy bym odczułbym duże uderzenie popularności, gdybym właśnie narobił dymów i, i tak dalej, ale spotkałbym się też z dużą tak jakby negat-, to jest popularność, ma to do siebie, że albo jest pozytywna, albo jest negatywna. Możesz mieć sto tysięcy followersów na Instagramie, z czego osiemdziesiąt tysięcy będzie oglądało to tylko po to, żeby podesłać komuś i napisać ale debil i tak dalej, wiesz, mówiąc już delikatnie. Mnie nie interesuje moja popularność na Instagramie, na YouTubie i tak dalej. Ja robię muzykę dla siebie, robię ją też dla ludzi, którzy chcą jej posłuchać. Ja dużo opowiadam o swoim życiu z tego względu, że wiem, że są ludzie, którzy nie potrafią się pozbierać po podobnych tak jakby doświadczeniach, a ja pokazuję im, że da się, mimo tego, że ja biorę leki codziennie. Też ciężko jest żyć z tym, że musisz brać te leki, tak? No bo ja jakbym zapomniał wziąć ze sobą gdzieś tabletek, to bym zwariował. Ja muszę je mieć przy sobie. Jeden jest plus taki, że odstawiłem relanium. Brałem dużo relanium i dałem sobie z tym radę. No, rok temu na wakacjach odstawiłem dokładnie. Powiedziałem, że już nie będę tego brał i zostawiłem.
Mhm, to fantastycznie.
Ale jest w szafce dalej, tak jakby wiesz, na wszelki wypadek, bo czasami raz na dwa lata, raz na rok zdarza mi się taki atak, że e, miałem taki atak o, po półtorej roku temu, że miałem stan przedzawałowy. I to wszystko przez... Miałem taki atak paniki. Wykręciło mi ręce do tyłu, nogi, zwinąłem się na płytkach i, i serce strasznie szybko mi było, przyjechało pogotowie. Ja już myślałem, że umieram. Naprawdę myślałem, że umieram. W życiu się tak nie czułem, tak po prostu to serce mi tak napierdalało, że myślałem, że zaraz wyskoczy. No przyjechało pogotowie i oni stwierdzili atak paniki. A ja myślałem, że to zawał, nie?
No i to wszystko jest w głowie i trzeba umieć z tym walczyć. Ja na przykład miałem coś takiego, że miałem lęk przed papierosami. Jak poczułem papierosa, to wiesz, uciekałem i bałem się ciemności, bałem się oglądać horrorów, bałem się zobaczyć krwi. Naprawdę jest tego dużo. Ja mogę pić alkohol w tym momencie, lekarz mi pozwolił pić alkohol, ale ja go nie piję, bo mam przed nim lęk. Mam przed nim lęk, że skończę jak mój ojciec. Że jak się napiję, to pójdę w cuk i, i zacznę po prostu, zostanę alkoholikiem, tak?
Mhm.
I to jest może śmieszne, ale ja jestem po prostu uprzedzony co do tego, bo mam dużo genów ojca, bo um, <laughs> i byłem hazardzistą, grałem na maszynach, mam nawet tatuaż z tym związany, babcia mnie z tego wyciągnęła. Telewizor sprzedałem, żeby grać na maszynach, mikrofale, telefon. Wszystko wyniosłem.
Jeszcze do dwudziestu jeden lat.
Znaczy to było w wieku siedemnastu.
Znaczy nie mówię, że w dwudziestojednoletnim życiu po prostu Alan Godziński, po prostu chodząca historia, taki human story, ale to jest właśnie chyba takim jednym z czynników, który może wyciągnąć z takich trudnych sytuacji, jest właśnie sport, tak jak mówiliśmy, narzucenie tego rygoru treningowego. Alan, celujesz w walkę, czy to na High League, czy to na innej organizacji, powiedzmy, widzisz siebie w tym roku, w kolejnym roku, czy, czy masz jakiś w kolejnym, tak?
W kolejnym. W kolejnym roku, bo chcę tak jakby zrobić rehab całego siebie. Chcę teraz to, co już nabrałem masy, to mi wystarczy. Czekam po prostu, żeby odbić się z dołka finansowego, wracam na siłownię, wracam na treningi i idę mocno przed siebie, ale skupiam się głównie na muzyce. Treningi biorę to jako takie dodatkowe hobby, te wyjście do klatki biorę jako taki sprawdzian dla siebie, już sprawdziłem się raz i sprawdzę się z chęcią kolejny, yy, pokażę po prostu, na co jest mnie stać, przygotuję się lepiej, już nie będę taki uprzedzony, tylko po prostu jeżeli będzie trzeba się bić, to od razu zacznę się bić.
Mhm. A powiedz mi, co było dla ciebie takie najtrudniejsze w tym, oprócz tego, żeby narzucić sobie tą konsekwencję, czy jakie tak czysto z tego sportowego punktu widzenia, co było dla ciebie takie najtrudniejsze? Czy jednak przełamanie się do tego, żeby, żeby wdać się, bo chyba jak gdyby bójki no nie są ci też obce, prawda, z tego co gdzieś tam można było się dowiedzieć, czy jednak rozpatrujesz to bardziej przez takie przełamywanie barier właśnie fizycznych, czy bardziej troszeczkę psychologicznych?
Nie. Psychiczny, psychiczny, bariera psychiczna, wiesz co, bałem się przegranej z tego względu, że nie wiem, jakbym się czuł, czy bym się nie załamał, a z drugiej strony po wygranej byłem zbyt podekscytowany i to było też takie dosyć niesmaczne w, w moim przypadku, że po prostu zbyt byłem nakręcony i też gdzieś tam już trochę zaczęła mnie panika pobierać, że, że wygrałem, wow, że teraz co się będzie działo dalej, jak ludzie będą na mnie patrzyli, może coś zrobiłem źle, a może tam, wiesz, to było takie, jest dużo głupot, które ja mam w głowie i też nie, nie jestem w stanie ich tak, tak jakby przedstawić, powiedzieć. Ja dużo gdzieś tam mam po, po skrywane w numerach, gdzie tak naprawdę to nie było zamierzone, ale ja dużo nawijam na przykład o depresji jako kobiecie, o swojej chorobie jako kobiecie i to jest takie, dziwne. Ja nigdy nie mam zamysłu, że robię numer o ćpaniu. To nie jest tak. Robię numer o mojej miłości. To też nie jest tak. Ja szukam bitu i sobie po prostu co zanucę, to napiszę i, i później powstaje z tego numer. I najtrudniej jest wymyślić do niego tytuł, bo ja nigdy nie robię tematowego, tematowych numerów. I to może jest u mnie zgubne też, że ludzie szukają tak jakby tego storytellingu, a u mnie tego nie ma. A może i jest, tylko ja sam nie wiem. Po prostu moja muzyka to jestem ja. To nie jest tak jakby e, jest modny COVID, zróbmy numer o covidzie. Nigdy na takie coś nie wpadłem. Jedyne w co się wplątałem, to w Hot sixteen Challenge.
O, o covidzie. <laughs>
Nie, nie, to akurat nie było, to nie było, tam nie było żadnego wersu o covidzie.
Trochę tak mam wrażenie, że ta muzyka jest taką, gdzieś usłyszałem takie słowa terapeutką po prostu dla wielu osób, które gdzieś szukają takiej odskoczni, ale z tego też wychodzi taki fenomenalny, fenomenalny taki numer muzyczny często, prawda, bo mimo wszystko mam wrażenie, że no, w tej muzyce, którą robisz, chodzi o szczerość.
Tak.
Jeżeli ona jest szczera, można być gdzieś tam powiedzmy słabym technicznie.
Tak.
Ja nie znam się na tym, także jestem też, wiesz, laikiem, słuchaczem powiedzmy gdzieś z boku, ale wydaje mi się, że możesz mieć...
Znaczy ja uważam właśnie, że technicznie jestem bardzo dobry, gdzie spotykam się z krytyką, ale po prostu wszyscy, wiesz, krytykują autotuna, ale nie krytykują w, w mainstreamie autotuna, gdzie jest nadużywany. A ja po prostu uważam, że autotune to też jest instrument, to nie jest tak, że podpinasz sobie wtyczkę i już to wszystko ładnie gra, trzeba umieć na tym zagrać i chcesz sobie powyć, to też musisz umieć powyć. Ja lubię eksperymentować. Robię teraz numery bez autotuna, ale robię też z autotunem. W ogóle nie zwracam na to uwagę, że ludzie to będą hejtować, bo jeżeli ja chcę tak zrobić, to tak zrobię.
Mhm. Fajnie, fajnie się tego słucha. Szanowni Państwo, Alan Godziński, fighter, raper i człowiek naprawdę z nie tylko mocnymi pięściami, ale i też mocną psychiką, mocnym sercem. Alan, cóż ci mogę powiedzieć? No życzę ci powodzenia w tej dalszej drodze, zarówno jeżeli chodzi o takiej życiowo-społecznej, tej sportowej, tej muzycznej. No i przede wszystkim z dobrym zdrowiem, bo myślę, że o to gdzieś docelowo chodzi.
Zdrowie jest najważniejsze, swoje i bliskich. I tobie również życzę zdrówka i dla twoich bliskich.
Zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy większych <laughs> niż...
<laughs>